Masz lokalny biznes, zainwestowałeś w stronę internetową, robisz S E O, dodajesz treści, zbierasz linki, ale Google nie pokazuje Cię na tyle wysoko, żeby dało się Ciebie odnaleźć? Może problem nie leży wcale w tym, co robisz, tylko w tym, jak wygląda adres U R L Twojej strony. Brzmi jak pierdoła. To właśnie od adresu U R L Google zaczyna analizę Twojej strony. Jeśli coś tam nie gra, cała Twoja robota może pójść na marne. Dlatego w tym filmie pokażę Ci sześć najczęstszych błędów w adresach U R L, które skutecznie mogą blokować Twoją stronę w wynikach wyszukiwania i co zrobić, żeby Google i klienci w końcu Ciebie znaleźli. Nazywam się Wojciech Dąbrowski, od ośmiu lat pomagam firmom skutecznie zwiększać ich widoczność w internecie dzięki skutecznemu marketingowi internetowemu. W Sopi kropka p l pomogliśmy ponad dwustu siedemdziesięciu lokalnym biznesom zwiększyć ich widoczność w Google i zbudować powtarzalny dopływ nowych klientów. Dziś pokażę Ci na podstawie naszego doświadczenia, jak poprawić adresy U R L Twojej strony, żeby pokochał je zarówno Google, jak i Twój klient. Punkt pierwszy. Zbyt długie adresy U R L. To jeden z najczęstszych błędów, które widzę u lokalnych firm. Adres U R L jest za długi, zagmatwany i trudny do odczytania, zarówno dla Google, jak i użytkownika. Oficjalny limit długości nie istnieje, ale z doświadczenia powiem Wam, że jeżeli adres U R L przekracza siedemdziesiąt osiemdziesiąt znaków długości, to C T R spada, a Google go ucina. C T R to jest taki wskaźnik, na ile wyświetleń, ile osób kliknęło w Twój link. Tutaj na ekranie możesz zobaczyć przykładowy źle zrobiony adres U R L i dobrze zrobiony adres U R L. Więc jak widzimy, domena kropka p l blog, no i taki długi U R L, który w sumie niby ma sens, ale po prostu jest za długi. A tutaj niżej mam poprawnie zrobiony, czyli domena kropka p l blog, optymalizacja obrazów. Dlaczego to jest problem? Długie adresy U R L są ucinane w wynikach wyszukiwania, czyli w pewnym momencie Google stawia kreskę i dalej nie widać tych adresów. Po drugie, wyglądają mniej wiarygodnie i bezpiecznie. Po trzecie, trudniej je zapamiętać i nawet wysłać komuś prywatnej wiadomości, więc mniej osób będzie się dzieliło linkiem do twojej strony. Dlatego co robić w praktyce? Skracać adresy do najważniejszych słów kluczowych, unikać pełnych dat i zbędnych folderów i zawsze myśl w kategorii, co bym chciał zobaczyć jako klient w tym adresie U R L. Zresztą zrób sobie szybki test. Zobacz, czy twój U R L ma mniej niż osiemdziesiąt znaków i czy przypomina coś sensownego, czy raczej jak paragraf z jakiejś ustawy podatkowej. Bo pamiętaj, adres U R L to jak tytuł książki. Jeżeli jest chaotyczny i niezrozumiały, nikt go nie przeczyta. Punkt drugi. Brak słów kluczowych w adresie. Adres U R L to pierwszy sygnał dla Google. O czym jest ta strona i komu mam ją pokazać? Jeśli w linku nie ma ani jednego słowa o Twojej branży i Twojej lokalizacji, to skąd Google ma wiedzieć, że na przykład jesteś prawnikiem z Wrocławia? Brak słów kluczowych w adresie U R L to zmarnowana szansa, bo Google nie wie, komu pokazywać tę stronę, użytkownik też nic z jej nie rozumie, a Ty tracisz kliknięcia i potencjalnych klientów. Ale uwaga, z drugiej strony też nie można z tym przesadzić, bo jeżeli na przykład zrobiłbyś link domena kropka p l łamane przez prawnik Wrocław, myślnik prawnik Wrocław, to wygląda jak spam i działa odwrotnie. Google bardzo szybko obniży zaufanie do Twojej strony, kiedy będziesz próbował upychać słowo kluczowe na siłę w Twoim adresie U R L. Dlatego co robić? Stawiaj na naturalność i prostotę.
Na przykład domena kropka p l łamane przez firma remontowa Warszawa. Oczywiście pomiędzy tymi słowami są myślniki. To wystarczy, żeby Google zrozumiał, kim jesteś, gdzie działasz i komu warto Cię pokazać. A teraz pytanie do Ciebie. Czy adres U R L na Twojej stronie mówią wprost, gdzie się zajmujesz i gdzie działasz? Czy może są tak ogólne i niezrozumiałe, że nie rozumie tego ani robot Google'a, ani człowiek? Koniecznie daj znać w komentarzu, a jeżeli materiał Ci się podoba, zostaw łapkę w górę, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów o tym, jak skutecznie zdominować Twoją lokalną okolicę w Google. A teraz lecimy do punktu trzeciego. Dziwne znaki. Jeżeli Twój adres U R L wygląda jak skomplikowana formuła z Excela, to w oczach Google i Twojego klienta po prostu traci wiarygodność. Domena kropka p l, pozycjonowanie podłoga stron, znak zapytania, typ, nie będę tego dalej czytał, bo to dosłownie jest alfabet Morsa. A drugi link to jest właśnie tak, jak powinno być to zrobione. Czyli domena kropka p l, pozycjonowanie stron. Oczywiście z myślnikiem. Takie U R L wyglądające jak alfabet Morsa wyglądają jak spam. Gorzej prezentują się w wynikach wyszukiwania, bo przecież je widać i po prostu mogą się rozsypać, gdy wkleisz je do newslettera albo posta na Facebooku. W skrócie, Google nie chce klikać w to, co jest podejrzane, tak samo jak człowiek. Dlatego co robić? Zamiast podkreśleń używaj myślników między słowami, unikaj polskich liter, na przykład E, S, N, O i nie używaj dziwnych znaków typu procenty, znaki zapytania czy jakieś niezrozumiałe skróty. Bo pamiętaj, adres U R L to nie jest miejsce na rebus. To ma być jasny i czytelny komunikat. Punkt czwarty. Brak spójnej struktury. Google to nie wróżka. On potrzebuje czytelnej mapy, żeby zrozumieć, jak Twoja strona jest zbudowana. Domena kropka p l łamane przez sklep jeden dwa trzy, produkty, znak zapytania I D pięćdziesiąt cztery. No i poprawny link domena kropka p l, sklep elektronika, telewizory. Jeśli struktura U R L jest chaotyczna, Google też się gubi. Tak jak Twój klient. Bez spójnej struktury nie wiadomo, która strona jest ważniejsza. Trudniej jest też zrobić dobre linkowanie zewnętrzne, czyli przekierowanie pomiędzy zakładkami na Twojej stronie internetowej do Twoich innych zakładek, a w sklepie internetowym powiem Wam z doświadczenia, że to jest totalny bałagan S E O. U R L jest jak ścieżka przez las. Albo prowadzisz klienta dróżką prosto do celu, albo błąka się między krzakami, szukając wyjścia. Dlatego co robić? Ustaw przejrzyste foldery, kategoria, podkategoria, produkt i nie pozwól na używanie nic nieznaczących kodów i przypadkowych numerków. Też warto, żebyś sobie to teraz sprawdził. Czy struktura Twojej strony to logiczna mapa, czy może labirynt, z którego Ty sam nie umiesz wyjść? Punkt piąty. Kanibalizacja i duplikaty. Wyobraź sobie, że masz kilka podstron z identyczną treścią. Oferta, oferta myślnik jeden, oferta łamane przez indeks kropka H T M L. W teorii wszystko jest ok. W praktyce Google totalnie głupieje. I to wywołuje tak zwaną kanibalizację, czyli sytuację, w której Twoje własne podstrony na Twojej stronie zaczynają między sobą konkurować o to samo miejsce w wynikach wyszukiwania. Efekt? Google nie wie, którą wersję pokazać, a może wybrać tą najmniej korzystną, a Ty tracisz kliknięcia, widoczność i klientów. I moc Twojego S E O rozjeżdża się, bo cała moc rozprasza się na kilka wersji, zamiast wzmacniać jedną najważniejszą. Co możesz z tym zrobić? Możesz zrobić tak zwane przekierowanie trzysta jeden, czyli stałe przeniesienie użytkownika i mocy S E O na główny adres. Teraz pokażę Ci na ekranie, jak w praktyce Wygląda właśnie to przekierowanie trzysta jeden. Jesteśmy w WordPressie, odpalamy RankMath, wchodzimy na zakładkę, która nas interesuje, to oczywiście na przykładzie jednego z naszych klientów i dodajemy przekierowanie. I drugą opcją jest dodanie tak zwanego taga kanonicznego, czyli podanie Google'owi takiej informacji o tym, która wersja jest oficjalna, nawet jeśli się powtarza. I znowu lądujemy na WordPressie, jesteśmy na stronie naszego klienta, wchodzimy w strony, wszystkie strony, wybieramy zakładkę, zaawansowane, U R L kanoniczny. Jaka jest różnica między tymi dwoma rozwiązaniami? Przekierowanie trzysta jeden polega na tym, że użytkownik trafia na nowy adres i Google też. A tag kanoniczny polega na tym, że użytkownik zostaje na stronie, ale Google wie, która wersja ma się pozycjonować. To jeden z tych tematów, o którym dziewięćdziesiąt dziewięć procent lokalnych biznesów nie ma zielonego pojęcia, a tracą przez to mnóstwo widoczności. Punkt szósty. H T T P zamiast H T T P S. Dziś Google patrzy nie tylko na treść na Twojej stronie internetowej. Bezpieczeństwo Twojej strony to też czynnik, który wpływa na pozycjonowanie. Jeśli strona ma adres zaczynający się od H T T P dwukropek łamane łamane zamiast H T T P S dwukropek łamane łamane, to Google odbiera to jako mniej bezpieczne miejsce. A co widzi Twój klient? Brak słynnej kłódki w pasku przeglądarki. I już się zastanawia, ta strona internetowa jest w porządku, czy coś tu jest nie tak? Efekt? Mniejsze zaufanie, mniej kliknięć, gorsze pozycje w Google. Ale to nie wszystko. Pokażę Wam teraz jeden przykład. Domena kropka p l, strona U T M, source, Facebook, kampania, promocja. Takie linki z parametrami, czyli na przykład do kampanii na Facebooku, mogą tworzyć zduplikowane wersje tej samej strony. I jeśli Google je zaindeksuje, traktuje je jako osobne strony, a to rozbija autorytet S E O na wiele klonów, zamiast wzmacniać jeden główny adres, na którym nam zależy. Dlatego co z tym zrobić? Wymuś opcję H T T P S w ustawieniach Twojego hostingu, a jeżeli używasz WordPressa, wystarczy zmienić adres w ustawieniach. Ustawienia, ogólne, adres WordPressa, adres witryny i dosłownie tyle. Szybkie pytanie, czy Twoja strona internetowa ma tą słynną kłódkę w pasku, a może jej nie ma i już klienci boją się kliknąć w Twoją stronę? Robisz S E O, tworzysz treści, a dalej nic się nie dzieje? To bardzo możliwe, że problemem może być właśnie wspomniany adres U R L. Mały techniczny detal, który potrafi rozjechać cały efekt. Ale dobra wiadomość, teraz już wiesz, gdzie może być ta blokada. I co najważniejsze, wiesz, jak ją teraz usunąć. Bo już wiesz o tym, że to, jak wygląda adres U R L, może zdecydować o tym, czy Google Cię w ogóle pokaże. Dlatego podsumowując, zadbaj o krótkie, logiczne adresy z frazami kluczowymi, bez dziwnych znaków, z włączonym H T T P S, z przekierowaniami lub tagiem kanonicznym i przejrzystą strukturą katalogów, jeżeli prowadzisz sklep internetowy. Dlatego jeżeli chcesz, żebyśmy rzucili okiem na Twoje adres U R L i inne techniczne aspekty Twojej strony, kliknij koniecznie pierwszy link w opisie tego materiału i zobacz, jak możemy pomóc Twojej stronie zaistnieć tam, gdzie szukają jej Twoi klienci. A gdy to już zrobiłeś, koniecznie obejrzyj inny film, w którym opowiadam o czterech prostych krokach do zapełnienia Twojego kalendarza. To obowiązkowa pozycja dla lokalnych przedsiębiorców, którzy chcą zwiększyć liczbę klientów w swoim biznesie. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.